Cześć, jestem Bart, witam Was w nowym odcinku o kalendarzach adwentowych, a właśnie zaczął się adwent i mamy dzisiaj 2 grudnia, więc otworzę dzisiaj trzy okienka, żebyście dzisiaj, w sensie jutro dla mnie, zobaczyli, co mamy w nowych kalendarzach. A jestem właśnie w moim mobilnym studio, niestety trochę pada deszcz i jest zimno, ale damy radę. A dzisiejsze kalendarze to z czekoladkami z Lidla, dlatego że jest kupon i można coś jeszcze w nim wygrać. A przy okazji jestem na diecie. Kalendarz Spas Action kupiłem, żeby go sprawdzić, przy okazji przetestować, jak to będzie wyglądało właśnie w tym aucie. A, bo jestem w busie. Kolejny, jeżeli chodzi o test do filmu, czyli jest to też Action. Taki był. Taki kalendarz z kosmetykami. Znalazłem go na Flumarkcie, więc też go kupiłem. Mamy tutaj 4 i jeszcze jeden taki ciekawy, piąty. To jest kalendarz Grafs z alkoholem, więc też będę go testował, bo dlaczego by nie. Napisz komentarz, jaki masz kalendarz w tym roku, a jeżeli ja go jeszcze nie otwierałem, to w przyszłym roku to zrobię. A my przejdźmy do tego, co jest najciekawsze, czyli zawartość. Przede wszystkim ten. Tył zdradza zawartość. Nie potrzebujemy tego. I jedziemy z okienkiem numer 1. Paleta cieni. Numer drugi. Dzisiaj jestem bez dinksika, niestety. Jakiś dziwny pędzelek, chyba taki do nakładania towaru przy oczach. Może być, że do tego. Numer trzeci. Coś długiego. Może być fajnego. Jest to zielona kredka. Nie wiem, kto się maluje takimi kolorami. W każdym bądź razie jest. Kalendarz dajemy na bok. Teraz postaram się, by filmy były codziennie. A mam naprawdę wielki roller coaster w życiu, także staram się jak tylko mogę dla Was. Zacznijmy z kolejnym. Tył też pokazywał, co jest w środku, więc nie potrzebujemy. A jak on się tu otwiera? A tutaj. Uhu! Ten jest fajny. Wygląda na duży i chyba jakieś chatki tutaj się z niego otwierają. Po złożeniu wygląda właśnie tak, czyli całkiem apetycznie nazwijmy to. I jedziemy od numeru pierwszego. Jest to kredka razem z temperówką, czyli bardzo ciekawe połączenie. Na przykład w poprzednim kalendarzu mamy zwykłą zatyczkę, a teraz mamy razem z temperówką. Na plus. Numer 2 mamy z drugiej strony. Jest to rozświetlacz w płynie. Pewnie na końcu go przetestuję. Pod trójeczką są to takie pacy do rysowania brwi. Całkiem ciekawa opcja. Ten sobie odłożymy na bok. Następny kalendarzyk. Dajcie znać w komentarzach również, jak Wam mija grudzień, ponieważ już powoli się zaczyna. Zakupy, szaleństwo, żeby wszystkie prezenty były również. Oto on, a otwiera się tak, czyli spoko. Może w tę stronę będzie troszeczkę lepiej. Numerek pierwszy.
Jest to peeling do twarzy, całe 30 ml. Przetestuję. Numer drugi. Jest to maska do ust w takim pojemniczku, 25 ml. Numer trzeci. Jest to rękawiczka do kąpieli, całkiem przydatna. Ja jeszcze akurat mam ich bardzo dużo, ale jeżeli ktoś nie ma, to polecam. Następnie mamy z czekoladkami. Kupiłem go w Kauflandzie i kosztował 10 euro. Dodatkowo jest to, że 5 euro jest w kuponach w środku, czyli de facto za dobre czekoladki z Linda piątak. A może być tak, że będzie więcej, więc kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. Pamiętam, kiedyś był podobny kalendarz, tylko w Ikei również z czekoladkami można było jakiś kupon dostać, także tam akurat byłem na plus. Więc lecimy. Numer 1. Mała taka. Nie wiem jak wam, ale mi najbardziej smakują te małe, ale czerwone. O Jezus, jakie dobre. Numer drugi. O, tu mamy większe. Słodycze. Ale twarde. Numer trzeci. Teraz mamy coś większego. O. Takie, ale czerwone. Dajcie znać w komentarzu, czy wy też lubicie takie. Bo ja jestem prawie od nich uzależniony. Super sprawa. Został mi ostatni kalendarz, a tego kupuję co roku, bo jest super. No i lubię go. Jest to jakaś alternatywa, a teraz przy okazji mogą być w promocji, bo to wiadomo, że już przed grudniem wszyscy kupują, a jak się zaczyna pierwszy, to są promocje. Chyba w DMC i w Rossmannie teraz były na 50%. Chyba, ponieważ to nie jest sprawdzone info, takie dostałem, ale jutro to sprawdzę. A ja lecę z kalendarzem numer pierwszy. Orzechowy party shot, 20 ml i ma 18%. Jest dobrze schłodzony. To trzeba go wypić. Dobra mieszanka z czekoladą. Uhuhu. Dobra. Numer drugi. Czerwona porzeczka, 16% i 20 ml. Tak bardziej jak płyn do ust smakuje. Ale spoko. Numer trzeci. Haha, Sex on the beach. To akurat lubię. I lecimy z tematem. Kurczę, ten wchodzi jak nóż w masło. Jak dzik w agrest. Całkiem ciekawe to jest, no ale jakoś sobie nie wyobrażam, żebym sobie to przykładał i teraz tym sprayem czy czymś innym to kreskował. Ale jeżeli tego używacie, dajcie znać w komentarzu, co i jak. Tego scrub do twarzy to użyję dopiero w domu, bo teraz nawet nie mam jak. Masełko do ust.
To zawsze się przydaje. Takie żółte, w sumie wygląda jak wazelina. I pachnie świeczką. Ostatnio zastanawiałem się, czy robić na przykład live'y, gdzie będę testował te wszystkie kosmetyki, ponieważ naprawdę mam ich bardzo dużo. Mogę z wami usiąść, zobaczycie, co jest i na żywo testować wszystko, co popadnie. Rozświetlacz i make-up, no to ciężko mi tego użyć, bo będę się bardziej świecił, niż już się świecę. Ale ta kredka, która ma ostrzałkę ze sobą, to jest geniusz. To jest po prostu dobry patent. I ten mały dings. Ciekawa akcja. To są z bliska przedmioty, które były w naszym kalendarzu. A tak wygląda cały mój kącik w samochodzie. Zrobiłem sobie lampy i powiem wam, że to śmiga. Całkiem ciekawie. To jest też lampa z Action. Jak sobie wyłączymy te lampy. O, drugą. Zobaczcie, jaki klimat. Niestety mam ograniczone możliwości nagrywania, ponieważ od stycznia jestem na wyjazdach, gdzie nie mogę zbytnio nagrywać, plus w pracy, gdzie jestem, też mam zabronione i to odgórnie, więc postanowiłem zbudować sobie to mobilne studio, które wam pokażę za dnia i mam nadzieję, że nie będzie wtedy padało, bo teraz jest trochę rzeźnia. I wiecie, co jest fajne w tym wszystkim? Że mogę sobie jechać, na przykład zrobić jakieś testy albo coś wam pokazać. Otwieram sobie tylko zasłony i jesteśmy. Proszę. Full opcja na dworze. Ah. I w ten oto sposób studio zrobiło się dworne. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!